Trzykroć miałknął bury kot. Tak. I trzykroć puszczyk wrzasł. Lelek jęczy, czas już czas.
Dzisiejszy koncert kończy piąte warsztaty technik teatralnych w Szczańcu. Dedykujemy go zwłaszcza naszym warsztatowym instruktorom.
Umacnia się teraz.
Jedne z warsztatów poprowadzi pan Michał Dalidowicz. Michał uwielbia inscenizacje historyczne, specjalizuje się też w kostiumie historycznym, w walkach, w związku z tym pokaże też, jak to wygląda, jak wyglądają te detale przy tych kostiumach, jak to wszystko jest stworzone, zrekonstruowane. No i oczywiście będzie też pokazywał naszym dzieciakom, w jaki sposób walczy się, jak można tę, tą walkę inscenizować, markować, jak można to wszystko później wykorzystać gdzieś tam w teatrze.
Powody do innej miłości. Przeciw temu czasowi, kiedy mnie wyminie, ledwo okiem rzuciwszy. Kiedy miłość zmienionym łożyskiem odpłynie, ważne znajdziesz dla niej usprawiedliwienie.
Całość warsztatów zorganizowana jest pod tytułem Tańce historyczne. Tańce, bo jak wiadomo, z szablą to jest taniec.
Gazeta Twój Głos, która jest naszym też patronem medialnym i będzie nas uczyła, jak wygląda praca dziennikarza, jak się konstruuje informacje, jaka jest etyka.
W sensie, że trafił do szpitala.
Niekoniecznie ten. A reszta ma dobrze? To pierwsze zdanie każdy, kto się nie zgłosił.
Poszkodowany nastolatek trafił do szpitala.
No i trzeci warsztat poprowadzę ja i poprowadzi pani Małgorzata Sawiak. My z kolei będziemy animować lalki. Najpierw dzieci wykonają te lalki, następnie stworzą krótkie animacje inspirowane mitami greckimi.
Nie ma, nie ma dla Julii, nie trzeba żadnej Julii wysyłać. Do nieba, kto na świecie nas pokochał, ten skona skrawek nieba wciąż tuląc w ramionach. Nie ma nieba dla Julii, nie trzeba żadnej Julii wysyłać. Do nieba, kto na świecie nas pokochał, ten skona skrawek nieba wciąż tuląc w ramionach.